Siema, z tej strony KaloX, witam was na moim kanale. No i jak słuchajcie widzicie, yy, słuchajcie, stoi tutaj sobie zielony zestawik, jest to słuchajcie Deutz, yy, Deutz Fahr, słuchajcie, siedemdziesiąt dwa trzydzieści T T V, on ma dwieście czterdzieści pięć koni, oczywiście jest on na testy, z obciążnikiem na testy. Prasę już kupiłem, ponieważ prasę i tak bym musiał wymienić, również Deutz Fahra, no i pięćdziesiąt sześć tysięcy na moim koncie. Koncie, ponieważ dziesięć kosztowało wypożyczenie, słuchajcie, yy, tego pięknego ciągniczka, a pięćdziesiąt sześć tysięcy zapłaciłem za prasę. Dobra, słuchajcie, ogólnie co fajne w tej prasie, yy, słuchajcie, to jest to, że można sobie, słuchajcie, wyładowywać po, po połowie beli, czyli po dwóch tysiącach, tak było w tamtej prasie, więc też fajnie. Ogólnie małe belki to robi, za chwilę wam pokażę, ale słuchajcie, zestaw konkretny. Mm, no słuchajcie, podoba mi się ten Deutz, Deutz. Dźwięki też ma fajne, aż wam podgłośnie, yy, ponieważ bardzo fajne ma dźwięki on. Yy, ogólnie tak, prasujemy sobie z owsa słomę, żeby było trochę przerwników od, od yy, koszenia, a słuchajcie, yy, yy, tak, yy, on zostaje do mnie na koniec żniw. O, teraz jest on trochę głośniej, więc ja trochę się przyciąłem czternaście godzin, tylko on jedzie sam czasem, nie wiem dlaczego. Nie dwadzieścia, dziwne trochę. Ale starej prasy nie sprzedawałem. Jeżeli ktoś jest chętny, pisać w komentarzach, jak się będzie dało. Więc no, słuchajcie, no. Dobra. Ma naprawdę piękne dźwięki. Yy, prasujemy oczywiście sobie z owsa, bo słomę sobie na sieczkę. Że jeszcze z jęczmienia, z jęczmienia to małe pole weźmiemy sobie też na sieczkę. No się tam będę, słuchajcie, męczył na małym polu, a to większe już pójdzie sobie na słomę i słoma na sprzedaż. Mm, ogólnie owiec i pszenicę sypałem, wsypałem sobie do hali. Mm, do tej jednej mojej ostatniej tam. Właśnie, żeby i tak już, słuchajcie, było wszystko jak fajnie pozałatwiane, że przyczep nie mam wolny, że nie mam przyczepy żadnej. Ogólnie w następnym odcinku na pewno go wytestujemy w transporcie, czyli w jęczmieniu. Jak będziemy wozić jęczmień i w, w wożeniu bel, bo mam fajny, fajną przyczepę do bel, więc naprawdę fajnie wytestujemy go. Jak będę, będzie się chciał. Właśnie, dobra. Tutaj teraz sobie pojadę w ogóle tym przejazdem. Yy, trochę już oczywiście zacząłem sobie belować tutaj, ale lecimy dalej. Tu oczywiście mój słonecznik. Pojeździmy sobie ze środka, bo on ma fajny, taki jasny środek, też mi się bardzo podoba. Yy, w ogóle tak patrzę teraz na telefon, wy to tak jasno widzicie, że maska jest nawet taka jakby biała. No kurde, fajnie, cieszę się, bo to jest już mój faworyt. Miałem jeszcze jeden ciągnik testować, ale jakoś tak Nim już jeździłem i dźwięki mi się nie podobały. dwieście pięćdziesiąt koni, a ten może mieć dwieście sześćdziesiąt ponad. No prawda, no słuchajcie, ale tamten jakoś by tutaj nie pasował. Nie miałem do niego, nie wiem, te, do tamten, no już wam powiem, to był klas. Yy, miał być ogólnie on do mojej prasy, ale prasa już była sprzedawana, właśnie miała być sprzedawana, no i już mam nową prasę i to jest mój faworyt. Ciągnika trzystukonnego nie będę testował, yy, bo jest on na razie za duży, dwieście pięćdziesiąt koni, dwieście sześćdziesiąt to jest na razie max. A właśnie potem po dwóch sezonach bym sobie wymienił właśnie już na jakiegoś trzystukonnego. Oczywiście jakiegoś bym sprzedał, ciąg-, jakiś ciągnik bym sprzedał i no niestety by musiał być to Zetor Fortera, bo tak John Deere przy Jetoura bym nie chciał już zakładać do Forterry. A John Deere tutaj chciałbym, żeby został sześćdziesiątką do końca serii, bo naprawdę sześćdziesiątka tutaj musi zostać do paszowozu. Więc no Zetor Fortera pójdzie na sprzedaż. Ewentualnie John Deere. Ewentualnie, jak słuchajcie, po prostu, bo Zetor Fortera bardzo mi się ogólnie tutaj podoba. A i słuchajcie, ale John Deere jest już taki przyduży, tu można to oczywiście wymienić. No, słuchajcie, pomyślę, bo naprawdę tutaj ciężki dylemat nad sprzedażą, bo <clears throat> naprawdę no, te dwa ciągniki były na, no, słuchajcie, od początku Zetor Proxima, którego sprzedałem, słuchajcie, on szybko poleciał, bo za dużo on tu się nie porobił, yy, nie narobił się za dużo, więc no dobra. Patrzcie, jaki to ma w ogóle monitor te wajchy, to już jest wyższa technologia po prostu, wyższa niż w New Hollandzie. I no dobra. Ogólnie kolejny odcinek to albo będzie zbieranie bel, albo żniwa yy, ten jęczmienia, ale chyba zbieranie bel już zrobię wszystkiego, bo nie będę przewijał nic. Tylko na tym jednym dniu to sobie zrobimy. No mam pięć minut. Już. Dobra, lecimy. Szyberdaszek sobie otworzyłem pięknie. Fajne, bo on ma drzwi otwierane. I szyberdach i szybę. Czekajcie teraz. O, drzwi, drzwi. Drzwi nie chcę otwierać, dobra. O i patrzcie, i teraz mam ponad dwie tony i już mogę wyładować niedokończoną belę. To fajne, bo jak mi trochę coś zostanie w pracy, ponad dwie tony, to to mogę wyładować, na przykład potem jechać na siano. Ogólnie łąki będą już niszczone na kolejny sezon. Będą zaorywane już w sumie na jesień. Na jesień już będą, żebym na wiosnę ich nie musiał siać, tylko już po prostu na jesień one sobie, słuchajcie, będą zniszczone głęboszem, bo pługiem to tam bym się, za małe są te łąki na pług. W sumie tamta obok biogazowni jest już trochę większa, ale głęboszem je sobie porobię, bo głębosza w ogóle nie użyłem, raz nim głęboszowałem łąki, a tak to nic z nimi nie robiłem. Dobra, włączmy ten tunel.
Mm. No i Dojczyk tutaj będzie długo na testach, bo naprawdę żadnego ciągnika tutaj nie miałem na długo na testach, ciągnę jeden odcinek, oj. No ale co, słuchajcie, bo wszystko tu na jednym dniu się będzie działo, wytestujemy go w dwóch transportach, bo ze zbożem, yy, właśnie z jęczmieniem i ze słomą. Dobra. Tak, wam sobie powiem ze słomą. W sumie jeszcze może się załapiemy na żniwo słonecznika, ale to już nie, to już bym musiał, bym musiał dzień przewinąć albo nawet dwa dni, więc no, bo słabo. Ogólnie teraz właśnie po żniwa będę się musiał rozglądać coś nad siewem rzepaku. I mam dużo pól pod siew rzepaku, bo wszędzie jest gdzieś ugór, ugór, ale gdzieś też chcę posiać zimówki, zi-, ozieminy. Ozieminy bym na pewno zaś, zimówki bym zasiał sobie, słuchajcie, na tym. Na pewno po słoneczniku chciałbym zasiać sobie jakiś jęczmień czy pszenicę. Właśnie chciałbym zasiać. Mm. Rzepak też, bo na przykład słomy mam dużo. Słomy mi jeszcze starczy na bardzo dużo. I słuchajcie, rzepaku mogę siać coraz więcej, żeby tej słomy było już mniej, bo naprawdę, słuchajcie, no tej słomy mam. Teraz jeszcze zarobię za słomę, no wiadomo, ma, będzie zarobek, ale też właśnie fajnie by było, jakby rzepaku było więcej, bo w tym sezonie jedno pole tylko. Ogólnie tak, to na pewno sobie skończę, bo już mi tutaj zostało, więc jeszcze zjedziemy Dojczykiem na gospodarstwo. No kurde, bym go musiał rozpinać. Chociaż nie w sumie, bo jak skoszę jęczmień, no tak, bym go musiał rozpinać, to rozetniemy go sobie. O tam chwila, bo w sumie inny ciągnik też możemy przetestować sobie przy prasie, bo jak go dzisiaj testujemy. Na przykład New Hollanda byśmy mogli przetestować. Na prasę można było jeszcze wybrać w konfiguracji Kuhna i Vicona, ale jak już brać, słuchajcie, Deutz-Fahrka, to brać na inne serie też mógłbym wybrać, bo naprawdę to samo, ale inna marka, więc no fajnie, fajnie, dobra. Mamy osiem minut, tak więc szybko się uwinąłem z tą słomą. Naprawdę fajnie. Mm, dobra. Cyk. Więc już na, na pewno następnego pola nie kupię, chyba że jakieś tanie. A wiadomo, w sumie na jesień mógłbym też jakieś pole kupić, właśnie to, to co, o którym wam mówiłem, o tym co wam mówiłem w sumie. W sumie wy nie wiecie jakie, ale ja już mam plan na jedno pole, w sumie jakby sprzedać, to w sumie bym miał w sumie pieniądze. W sumie już mam pieniądze na to pole, obok gospodarstwa. Tam nieużytki, bo jest jeszcze jedno z rzepakiem, to już na pewno się możecie orientować, które to. Są pola, szyby nie otwieramy sobie już. Wystarczy, że szybka jest górna otwarta, da się i, i fajnie. Dobra.
Mamy dziewięć minut ponad, prawie dziewięć i pół minuty. Więc jeszcze sobie na gospodarkę. O, no i też na pewno na liczniku widzicie, że sześćdziesiąt trzy na godzinę może jechać. Więc no super, bo do transportu idealny, gdzieś szybko się na pole dostać idealny. No więc super po prostu. To jest mój faworyt, bo yy, tak, jak ja to stworzyłem wcześniej? John Deere nie mógł chyba tyle jechać. Chyba nie. Nie pamiętam już dokładnie. No. No ja tutaj właśnie chciałbym iść w te Deutsche, Deutsche znaczy, bo naprawdę one są fajne. Dobra, tu mamy prawie pełne. Ja i wyładujemy sobie niepełną taką. Taką na koniec pole. Dobra, koguty. Światło już załączymy sobie. O, i teraz możecie posłuchać dźwięków na tysiąc osiemset, prawie tysiąc dziewięćset obrotów. O kurde, tu przejdziemy sobie polem. O kurde. O tak. Mój, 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 dobra. Lecimy. Na sześć. O. Ja nie mogę. O kurde. Kurde, i te światełka, to jaki kurz za mną w ogóle. Oj, te światełka po prostu to jest... Chciałem ogólnie Warriorka sobie wziąć, czyli czarną wersję, ale taką czarna wersja mi jakoś nie chciała. Coś zielonego, właśnie taki fajny, bo jaskrawy kolorek. A słuchajcie, nie jakiś tam czarny. Czarny, bo... O kurde. O, tutaj jęczmienie. O, tu widzicie, wszyscy już pokosili owsy, nie owsy, jęczmienie. To jeszcze rzepaku. O, i to właśnie to pole za tym jest takie jedna. Dobra. Kierunek włączymy i lecimy. A dojedziemy sobie i będziemy kończyć. Teraz szybko mi te odcinki mijają właśnie. Szybko ogólnie lecą, bo na przykład tutaj nie widzicie. O, tu sobie stoi kombajn na placu P G R, bo nic tutaj nie stawiam, to tam się pytałem, czy mogę sobie ogólnie postawić. Dobra, cyk, skręcamy. O, rzepaczek tu jest, jeszcze wam pokażę, jak sobie sypałem mm, ten, y, o, stoi New Hollandzie, jak sypałem sobie jeszcze pszenicę i owiec, o, tutaj stoi jeszcze porozpinane zestawy, sześćdziesiątka też. I dobra, pokażę wam. O, tutaj jest owiec, tam pszeniczka. No i tak to w sumie wygląda. Krów mam dwadzieścia dwie. Y, oczywiście mleczne. No i co w sumie, słuchajcie, zostawcie lajka i subskrypcję. I ja się już, słuchajcie, z wami żegnam, ale pięknie jest, no kurde. Ja się żegnam, słuchajcie, do następnego filmu. Trzymajcie się, na razie, cześć.